Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Cywilizacji, tak, Civilization 5. Zwiedzamy Australię. To jest miasto państwo, dobra. Genewa. Czyli mamy jednego przeciwnika, a tylko jednego, na takim wielkim kontynencie. Niby wielki to nie jest, ale zawsze, zawsze jest jakimś pocieszeniem, bo jest pusty najprawdopodobniej. Pole. Okej. Na razie nie buduję nic takiego pod co może generować przychody. Nie. Właśnie robię takie rzeczy, które generują przychody, a nie powodują ubytki w nich. O, to jest chyba najlepsza definicja. Bo kasa nam spada, a nie chcemy tego. Nikt by nie chciał, żeby mu pieniążki spadały. Nawet z mostu. Ale zawsze jak spada, to nie jest za ciekawie. Byle co. Nawet jakby jakiś rodzic spadał z dachu. Tak samo. Ja mam na... Tak, kuźnia, co tam? Żelazo i tak ma dużo. To ja nie wiem, mennica, jest tutaj złoto, jest złoto, więc wytwarza plus 2 złota, no oczywiście. Dobra, płyniemy do końca. Jednostka bez rozkazów, tutaj, tak? Tutaj coś jest niezagospodarowana kratka. Tutaj i ciuch. Tutaj tak, jeszcze tutaj było. Gdzieś złoże ropy naftowej. Nie, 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 tak, tak, tu, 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 jest. Patrzcie, platforma wiertnicza. Platforma wiertnicza, nieobywatelska. W ogóle co oni tu robią? Dobra, niech będzie, że wysłałem ich tu. Za jedną turę będę miał Chrystiana. Proszę, czekaj, dobra, to już następna tura i będzie Chrystian. Ale skoro... No co ty teraz, kretynie, chcesz traktat pokojowy? Jeszcze za darmo. No. Mongołowie przyszli stąd, czyli muszą być gdzieś tu. To z armatami, czyli gdzieś muszą być niedaleko. Możliwe, że są tu.
Odkryjemy radar, się wszystkiego dowie. Nie, nie radar. Przepraszam, radar już żeśmy odkryli. Musimy odkryć technologię nazywającą się satelity. To jeszcze daleko, daleka droga. Chrystus Zbawiciel, tak.
Przyjdźcie do mnie.
O, czyli od razu nowy ustrój możemy przyjąć. Plus 15% do nauki. Dobra, lecimy wszystko w racjonalizm. Ile kasy na turę? O Boże. Dobra. Nowy ustrój dał nam bardzo dużo kasy. Tomboku. Dobra, niech będzie warsztat. Może zrobimy w końcu jakiś postęp. Nawiedzenie w trakcie nagrywania bez hejtów, please. Tak. Teatr. Nie, no dobrze jest we wszystkim. W akceptacji też już jest dobrze, tak. Żołnierze słabo. Ląd drugi. Nie wiem jakim cudem. Czyli ktoś musi mieć Francja, Napoleon. No on ma pewnie całe Ameryki, no. Nie no, bez przesady, ale... Podbiję Genuę i będę miał terytorium jak świr, jak opętany. Wybierz produkcję, tak. Ogród, nie, no coś... Zamek, no. No, żywności pól wodnych. Aha. No dobra. Port morski lepiej. To jest jednostka bez rozkazów, tak? Ja w ogóle nie mam co nimi robić. Szczerze to ja ich wyślę do Australii. Tylko 10 tur? Chciałbym wiedzieć, gdzie moi płyną. Ty też do Australii może. No to trzeba będzie się zatroszczyć ostro. No o. Właśnie. O was mi chodziło. Zdecydowanie o was. 3 tury, tak? O! Rafa Koralowa, tak? Drugi cud natury. Okej. No to tu jest wymarzone miejsce, szczerze mówiąc. Oj, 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 oj. Australia jest piękna.
O. A wy? Dobra. I regeneruj. Francja. No tak jak myślałem. Aha, czyli jedna wielka rafa koralowa to są dwa cudy. To super. Genua ma warunki. Co się dzieje? Tutaj, tak? No proste, że kopalnia. Tutaj proste, że punkt. Kasa musi być. A ja achievementa nie dostałem za rozwinięcie całej ścieżki racjonalizmu. Aha, dobra. Nie wyświetliło mi się. Traktat pokojowy. Na 10 tur. Jeżeli mi dacie otwarte granice i sojusz Nie, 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 nie. Mi się to nie opłaca. Aha. No kretyni, dobra. Wiedzą, że mają to przegrane, że są jedną z najgorszych cywilizacji, chyba po LC, tak? No LK jest tutaj minus 2 w PKB nawet. To jest niewyobrażalne. Nie wiem w ogóle, jak można być minus 2 w PKB, jak ja mam... No właśnie, ile ja mam? Ja mam 854, ona ma minus 2, to jest... To są różnice niewyobrażalne po prostu. Dobra, Basra. Jeps. Hopsi. Welcome in the Basra. <laughs> Co ty, robotnicy? Oddać robotników? Bitch, please. Bez żartów. Szkoła publiczna czy szpital? W Quebec no szpital, niech się szybciej rozwija wszystko. Tutaj pod kasę. Proszę mi nie trąbić. Tutaj ktoś szedł, a ci idą chyba. Patrzcie, 7 produkcji z jednej manufaktury. Dobry wynik, dobry. Nie będę narzekał. Teoria atomu za 5 tur, może jeszcze się coś uda. Tutaj to trzeba w ogóle całą sieć zrobić jakoś tych miast. Tutaj też jest ropa. Nie, to po prostu się wszystko podbije i tyle. Dobra. Okej, wy... Czy jakoś możemy wpłynąć? Nie, nie. Ja dziękuję.
Okej. Regeneruj. Wy się regenerujecie. Aha, nie są już... Aha, no... <laughs> Te zbliżenia, co? Znakomite. Teoria atomu. Ciekawe, ile uranu będę miał. Ja pamiętam, że zawsze uran mi się na jakichś polach generował. I miałem pola na uranie, jak się później okazało. Tutaj, o, idealne miejsce. Ryby, ropa, tutaj marmur niedaleko. Aha. Songhai, tak? Nie potępiam. Okej. To co, już najeżdżamy Gao? Nie, jeszcze jedną jednostkę jakoś by się przydało zwerbować gdzieś w pobliżu. Dobra, tu musi być... Właśnie tu nic nie jest rozwinięte. Tu się nadal buntują. Noż to popatrz, noż popatrz. Idealne miejsce, idealne. Tutaj ile wojen, ile, tak, tak, to nie, to pokoje wszystko. Artyleria, o! To proste, że przeciw miastom. Ho, ho. Czuwaj, czuwaj. A wy co? No idźcie. Zbierać. Nie wiem co. Na razie drogę róbcie. A ekonomicznie by było jednak od razu tory robić. Basra. Basra. Moje miasto, moje. Niegdyś zabrane. Teraz przywrócone. Mur. Właściwie w ogóle po co ja tam mur robię? Tam od razu w wojsko trzeba. Tak. Tutaj Basra. Zmień produkcję. Aha. Spoko. Osadników. Weź w ogóle nie, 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 nie. Robimy już zawzięcie te czołgi. 46 ropy naftowej. No to jest bogactwo, a nie.
Cyrk. O, proszę bardzo. Kolejna tura. Co to była za jednostka? Czy to byli Aztekowie? A, są jeszcze ta. Jest Aztecka. Czyli na kilka frontów zadzierają, no. Taka prawda. O, dobrze. Tylko niech Aztecy do mnie zaczną. Ja ich tak rozdupcę. Ale myślę, że oni do mnie nie zaczną. Otwarte granice. Tak, z tobą, kretynie. Łeb się jebni. Żołnierze, drudzy. Ląd drudzy. Dobra, jeszcze ci. A, oni nie atakują, dziwne. Ku memu zdziwieniu. Wiedeń, jakie miasto rozwinięte, proszę. Proszę cię. Noż proszę, proszę. Holy shit. That's sweet. Okej. Ty to miałeś zrobić drogę, tak. Zrobiona droga, brawo. Wzgórze, nie wiem, czy na wzgórzu będę mógł zrobić farmę. Czy tam co? A jeszcze tu. Ja muszę ryby wykupić. Dobrze mi doradza. Tutaj. Zdecydowanie przystań. Haden. Aden. Oj, żarcia nie ma. Spichlerz trzeba. Pfu, przegonili mnie, tak? Czuwaj. Rio de Janeiro, tak? Co wy macie? 6 węgla macie? I wieloryby. Z to co kojarzę, oni zawsze mieli wieloryby. Zawsze się Rio generowało z wielorybami. Hehech. Co by tutaj, co by tutaj? Tam, gdzie można, budujemy kopalnię. Myślę, że atom już skończymy w tym odcinku.
Ja się nie porywam, niech oni uszkodzą najpierw to miasto. Bo inaczej nie. To moja jednostka została zabita, przepraszam. Czy ci robotnicy co płynęli? <laughs> Przez ten pieprzony Syjam. Bombowce. Ho, ho. Dobra, tak jak to się powiodło. Proste, że przyłączamy miasto. Ha! Dobra, tutaj jest jednostka. No proste. Nie wiem, co by tutaj... Przystań. Niech będzie i przystań. Niech zakupi się kuter. Niech zakupią się robotnicy. Okej. Damaszek, tak? Co ja mogę tutaj zrobić, jak nie bombowce, no? Logika. Nie wiesz, gdzie popłynąłem. Ha, ha, ha. Bagdad. To wezmę, zrobię te czołgi. A, chwila. W Bagdadzie. Doświadczenie musi być dla tych czołgów. Aha, doświadczenko. Tutaj, pfu, robimy punkt handlowy.
O, Sydney, 58 punktów produkcji. Tak. Tutaj co? Basra. Ogród. No oczywiście, że ogród. Sound. Cinacie. Cinat. Ale będzie przejmowania. Dobra, wy na razie czuwajcie. A wy też. No, budujecie tu drogę, czy nie? No tak. I szlak handlowy jest. Na pewno będzie. To miasto sobie bardzo dobrze daje radę. Czyngis-chan i Sulejman zawierają pokój. Może jakiś cud się wybuduje. Czy buduje jakiś cud w ogóle? Tutaj, Pentagon za 7 tur. Bóg się zbliża. Czyżby znowu pojmali mi tych nieszczęsnych robotników? Tak. Tak, tak, tak. Dobra, ja już mam tego dość. Po prostu podpływam. Jest po nich. Hopsi. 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 Aj, no nie zdążyłem już w tej turze. Hopsi. Bardzo mądrze to wszystko rozegrane. No i teraz tutaj obóz, tak. Bombowiec. No cóż, dobra. Zostaję. Albo... Czy na to nie, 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 nie. Nic nie rób. Ty już tutaj zrobiłeś swoje, tak? No dobra. To cię teraz poślę na kopalnię. Imperium Osmańskie. Mhm. Dobra, czy ja sprawdzałem, czy tędy. Nie, tędy nie dam rady w ogóle. To natury. Aha. Tak bliziutko tu jest. To jest jedna kratka chyba, tak? No. Za 515 będę miał to w swoim posiadaniu. Ależ robotników. No, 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 no. Okej. Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest? Jest tutaj. Dobra. Musieli mi splądrować kopalnię żelaza, tak? Super. Aha, nie utrudniajcie w ogóle.
W pobliżu Genewy zabito barbarzyńców. Tak, nie macie za co dziękować. Ale płaćcie teraz za grzechy. Nic tu nie można zrobić, tak? Bo tu jest... <laughs> No dobra. Zbudujmy fort? Może? No nie wiem. Czyli jednak w końcu pikinierzy wyprzedzili swoich kolegów. Wieloryby. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra. Giełda w Kufa, czy co, czy co, czy co? Giełda oczywiście. Tutaj jednostka bez rozkazów. Jak bez rozkazów? A, wiem. Dobra, to czuwajcie na razie. No fuck, ale ataki w ogóle. Idioci. W ogóle żadna cywilizacja mi nie może zostawić czoła nawet. No może coś tam podziałają Indie i Napoleon. Coś tam podziałają. Powtarzam. Bo ja mam prawie 1400 punktów. O, Waszyngton. Waszyngton podziała. Zdecydowanie może podziałać. Co on zrobił? A nie, to nie on tak wystrzelił. Pieniędzy trzeba odkładać. A ja na razie nie odkładam tych pieniędzy. Tylko cały czas na coś wydaję.
Uwolniona potęga.
Dobra, uran. Co, jaki awans? Przeciw miasto. Przeciw miasto. Okej. Dokąd? Dokąd? Do Damaszku? Nie, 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 nie. Dobra, gdzie jest uran? Gdzie jest uran? Tu jest uran. To mam kopalnię. Gdzie jest dalej uran? Tutaj. Też kopalnia jest. Jeszcze tu jest uran. Tu też jest kopalnia? Jest kopalnia. Okej. Tylko uran to bardzo cenny surowiec. Więc trzeba uważać. A więc co? Rozszczepianie uranu, tak? Nie, nie, nie. Trzeba coś polecieć. Takiego fajnego. Tutaj nie, no ja muszę mieć najpierw to wszystko pokończone. Stadion, elektronika. Nie, na początek mass media polecimy. Żeby wszyscy wiedzieli, co się dzieje w państwie. Projekt Manhattan. Tutaj? Nie, nie chcę tutaj projektu Manhattan.
Zdecydowanie wolę teatr. Lecimy w mass media. A więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się. Jeszcze tutaj, tak. Cześć, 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 cześć.